Dzień dobry, dzień dobry, łapię Was znienacka, żeby opowiedzieć Wam o jednej książce, ale najpierw kartka. To jest kartka pewnie, pewnej dziesięcioletniej dziewczynki, która, gdy otrzymała książkę, o której za chwilę będę mówić, do ręki, to zrobiła sobie taki spis. Ten spis ma trzydzieści punktów i jest zatytułowany rozdział pierwszy, rozdział drugi, rozdział trzeci. To było mniej więcej tak, oczami, uszami, futurystycznie, baśniowo, po łebkach, do rymu, do taktu. To jest spis treści z książki trzydzieści znikających trampolin, którą wymyśliła Dorota Kassjanowicz, zilustrowała Paulina Daniluk, a wydało wydawnictwo Albus. Ta dziesięcioletnia dziewczynka zrobiła sobie taką listę rozdziałów, bo kiedy dostała tę książkę do ręki, to powiedziała: ojej, ja tę książkę będę czytać po swojemu, będę ją czytać tak, jak chcę. Będę wybierać sobie rozdziały i czytać. I żeby mi się nie pomyliło, to będę sobie zaznaczała, które są już przeczytane. Jak widzicie, wszystkie są już przeczytane. Wreszcie mogę nagrać filmik, bo pewna dziesięcioletnia dziewczynka oddała mi książkę, którą czytała od deski do deski nawet kilka razy w różny sposób. trzydzieści znikających trampolin. To taki genialny pomysł, genialny w swojej prostocie tak naprawdę, by o jednej historii, o jednej sytuacji opowiedzieć na różne sposoby. Ja jako osoba, która upowszechnia literaturę, spotyka się z dziećmi, spotyka się z dorosłymi, z nauczycielami, z rodzicami, bibliotekarzami, widzę taką ogromną potrzebę oswojenia książek, dotarcia do dzieci z takim przesłaniem, że książki niosą przygodę, niosą radość, są świetnym pomysłem na spędzanie wolnego czasu, bo nasze współczesne dzieci, żyjąc w świecie bardzo silnie naładowanym technologiami, no, mają takie dosyć trudne zadanie, żeby odkryć, że książka to jest przeżycie, że to jest radość. Szczególnie gdy są na przykład uczniami, którzy kojarzą książki tylko z lekturami, albo są przedszkolakami, którzy kojarzą książki z takim cichym siedzeniem, trzeba palec na buzi trzymać, dosłownie albo w przenośni, i wytrzymać w skupieniu i w skoncentrowaniu wiele minut. Ta książka, trzydzieści znikających trampolin, pięknie wychodzi naprzeciw takim właśnie oczekiwaniom czytelnika, który, który, który szuka w książce czegoś. Szuka jakiegoś pomysłu, pomysłu na siebie, Może jeszcze jest takim nie do końca wytrawnym czytelnikiem, jeszcze nie jest bibliofilem, jest taką osobą albo trochę przekonaną do książek, albo niezbyt przekonaną do książek. I dzięki takim, takiemu zabiegowi, jakiego dokonała Dorota Kassjanowicz w trzydziestu znikających trampolinach, jest duża szansa, że dziecko da się złapać na książkę. Na czym polega zabawa? Zanim powiem, na czym polega zabawa z tekstem, to pokażę ilustracje, bo ilustracje y, Pauliny Daniluk no, są dla mnie fenomenalne. Nie będę mówiła jeszcze o tym, co dzieje się w warstwie tekstowej, tylko pokażę Wam kilka rozkładówek. Właściwie cała ta, słuchajcie, typografia książki jest tak skonstruowana, że nie tylko ilustracje, które bardzo często są obrazami, czyli pamiętacie, ilustracja, obraz, ilustracja dokładnie ilustruje to, co w tekście, obraz dopowiada to, co jest niedopowiedziane w tekście. To bardzo często tutaj właśnie ilustracje są takimi obrazami. Dodatkowo, no właśnie ta typografia staje się przeciekawa, bo to nie tylko obrazy, ilustracje, ale też rodzaj czcionek, to też sposób umieszczania ilustracji na rozkładówkach i tak dalej, i tak dalej. I bardzo zachęcam, jeżeli weźmiecie do ręki tę książkę, żeby przeczytać ją z dziećmi właśnie w taki sposób, jeżeli dzieci same nie czytają, przeczytać ją tak, że, że, żeby najpierw obejrzeć ilustrację. Możecie przeczytać pierwszy rozdział, zaraz Wam o nim opowiem, a potem przejść przez książkę i albo na chybił trafił, albo dosłownie, kartka po kartce, szukać y, ilustracji i o nich opowiadać. Ja często bawię się też tak z dziećmi, szczególnie gdy mamy mniej liczną grupę albo z jednym dzieckiem, gdy czytam książkę, to, to tak się bawimy książką, że nie znamy treści. No ja najczęściej znam, ale staram się czasami też wybierać takie książki wypożyczone na przykład z biblioteki, że treść jest mi nieznana i wtedy po samym tylko spotkaniu z ilustracjami staramy się wydedukować, o czym może być historia. Czyli przeglądamy sobie ilustracje, opowiadamy sobie, o tu widzimy to, tu widzimy tamto, może ta historia jest o tym, a może o tym, a może o kimś, a może o czymś. I potem, gdy zaczynamy czytać, no to się okazuje, że mieliśmy rację, nie mieliśmy racji, gdzieś tam się spotkaliśmy z pomysłem autora, gdzieś indziej nie. I to jest taki pomysł na czytanie książki też dla takiego opornego czytelnika, dla kogoś, kto mniej lubi, dla kogoś, kto się musi nauczyć czytać, a niekoniecznie mu się chce, ma sześć siedem lat, już powiedzmy musi, bo jest w pierwszej klasie albo wybiera się do pierwszej klasy, a więc już jest na tym etapie uczenia się czytania. To właśnie, żeby tak sobie oswoić to czytanie, żeby dziecku nie kojarzyło się tylko, że otwieram książkę i zaczynam trudny trening, żmudny trening czytania, no to najpierw właśnie przeczytajcie sobie obrazą. Dziecko będzie takie też um, zmotywowane, takie utwierdzone w przekonaniu, że ja wiem, ja umiem to zrobić. Ja często mówię do dzieci, czytamy obrazy. Nie, nie, nie przesłyszeliście się, czytamy obrazy, bo my różne rzeczy czytamy e, na świecie.
Na przykład czytamy to, w jakim czasami jesteśmy nastroju, ktoś potrafi właśnie odczytać em, z twarzy, z postawy ciała, czy ktoś jest wesoły, czy ktoś jest smutny. Przecież tam nie jest napisane jestem wesoły, jestem smutny. To nie jest napisane literami, tylko to jest napisane wyrazem naszej twarzy, postawą naszego ciała i tak dalej, i tak dalej. trzydzieści znikających trampolin. W książce znajduje się trzydzieści rozdziałów. Pierwszy zaczyna się od tytułu To było mniej więcej tak. Właśnie zaczynała się, zaczynała się właśnie druga połowa wakacji. To taka dobra książka na drugą połowę wakacji. My już mamy prawie końcówkę wakacji, ale to jest jeszcze druga połowa. W sobotnie słoneczne popołudnie Zosia i Łukasz wracali z mamą do domu. Byli na basenie, grali w piłkę, jeździli na rolkach, a teraz wracali do domu, bo tam czekała na nich pizza przygotowana przez tatę. No i czekała trampolina w ogródku, ogromna, prezent od rodziców. Rodzeństwo skakało na niej w każdej wolnej chwili. Pizza i trampolina to były te dwa ważne powody, dla których powrót wydał się Zosi i Łukaszowi naprawdę świetnym pomysłem. No i kiedy dotarli już do swojego domu, nagle zobaczyli, że tej trampoliny nie ma na ich ogrodzie. I zobaczyli, że ta trampolina znalazła się na ogrodzie sąsiadów. I zaczęły się rozmowy, i zaczęły się dywagacje, i zaczęły się, i, i, i zaczęło się dedukowanie. A co to się stało? Kto to zrobił? I były różne nawet podejrzenia, które tutaj padały z ust um, Łukasza, który jest również głównym bohaterem tej historii. No i wszystko się skończyło tak, że tata im wyjaśnił, że wydarzyło się coś takiego niespodziewanego um, w czasie, gdy ich, ich nieobecności, że ta trampolina przeniosła się do ogrodu sąsiadów. A może było inaczej? I później jest druga historia opowiedziana tak, jak my wzrokowcy, bo ja jestem wzrokowcem, jak my wzrokowcy opisujemy historię. Czyli jest, słońce świeciło tak mocno, że trzeba było mrużyć oczy, jaskrawo błyszczało w oknach budynków i samochodów, drżało drobnymi plamkami na liściach drzew rosnących wzdłuż ulic i błyskawicznie prześlizgiwało się po okularach przeciwsłonecznych nielicznych przechodniów, których upał i wakacje nie wypłoszyły jeszcze z miasta. Ciemnowłose i zielonookie bliźniaki, Zosia, dżinsowe szorty przed kolana, pomarańczowy podkoszulek, sandały na rzepy i Łukasz, ciemnozielone szorty, do połowy łydki granatowy podkoszulek trampki i ich mama, niebieskooka szatynka i tak dalej, i tak dalej. I czytając to wyobrażamy sobie dokładnie, co tam się dzieje. A może było inaczej? I trzeci rozdział jest pełen dźwięków, zatytułowany uszami, pełen dźwięków fanfary, właśnie zaczyna się druga połowa wakacji, a upał był taki, że wszystko aż skwierczało. Zosia i Łukasz przeważnie milcząc, bo zmęczeni, pojękiwania i głodni, burczenie w brzuchu, lecz zadowoleni, niekontrolowane wybuchy śmiechu, wracali z mamą do, do domu autobusem, którego silnik mruczał jak stary niedźwiedź. I tak dalej, i tak dalej. I później mamy, słuchajcie, kolejnych dwadzieścia kilka różnych um, wariacji na temat, wariantów tychże opowi- tego opowiadania i każde jedno jest przeciekawe. Na przykład opowiadanie po łebkach wygląda tak. Mamy też opowiadanie wierszowane do rymu i do taktu. Mamy opowiadanie, które jest limerykiem. Mamy długaśnie zdaniowo. Teraz ja nie pamiętam dokładnie, ile tu jest zdań, czy to jest jedno zdanie, czy to są dwa zdania, ale generalnie opowiadanie, które zostało przerobione na jedno, na kilka długich zdań. Mamy opowiadanie straszliwe, <laughs> mamy, słuchajcie, opowiadanie es em esowe. Dzięki takiemu zabiegowi, który nie jest odkrywczy, pani Dorota Kassjanowicz tego nie wymyśliła, bo ona pięknie tutaj ym, pisze, że, że wzorowała się, impulsem do powstania było trzydzieści znik- tej, tej, tej książki trzydzieści znikających trampolin, była książka Ćwiczenia stylistyczne Reinholda Kno y, w tłumaczeniu Jana Gondowicza, która jest skierowana do dorosłych czytelników i tam jest dziewięćdziesiąt dziewięć sposobów opisania scenki, która wydarzyła się w autobusie. Ale no, pani, no, o to chodzi w życiu, żeby się inspirować, żeby, żeby coś było dla nas no właśnie impulsem do stworzenia czegoś swojego. Mi się już nieraz zdarzyło, że myślałam, że odkryłam Amerykę, bo wymyśliłam coś przedziwnego, a tu się okazało, że przede mną już um, wielu takich było, którzy różne rzeczy odkryli. Ważne, żeby też w życiu umieć, no właśnie, odkrywać coś, co jest moje, co jest moje jedyne, co ja wymyśliłam. Potem, gdy się dowiaduję, że ktoś inny to zrobił, no to okej, jestem pokorna, chylę czoła, ale wcześniej mam taką radość, że to nie ktoś mi coś wpoił, tylko coś ja wymyśliłam. Wracając do książki, trzydzieści znikających trampolin. Świetny pomysł na to, żeby czytać z dzieckiem, czytać dziecku, albo żeby początkujący czytelnik czytał sobie sam, wybierając no właśnie te rozdziały, które go najbardziej zainteresują. Można wybierać po prostu po tytule, można wybierać po wyglądzie, który najbardziej, która najbardziej ilustracja Ci się podoba, która długość Ci się podoba, a potem do dzieła. Dzięki tej książce, już kilka młodych osób z mojego otoczenia ją przeczytało, dzięki tej książce zauważyłam, następuje ożywienie książką i takie ożywienie językowe. To znaczy dzieci zaczynają od razu, y, momentalnie pisać jakieś swoje wiersze, opowiadania, czy jakieś zdaniowe y, skrawki, urywki ze swojego życia. Zaczynają ilustrować to, y, wykorzystywać różne rodzaje czcionki. Tak, to są dziewczynki, akurat z mojego najbliższego otoczenia dzieci, które przeczytały tę książkę, to są dziewczynki i powiecie, no tak, dziewczynki tak mają. Zrobię jeszcze doświadczenia z chłopcami, chętnie z nimi też tę książkę przeczytam i potem pewnie Wam opowiem. Natomiast bardzo, bardzo zachęcam do przyjrzenia się tej książce. Również jeżeli jesteśmy nauczycielami czy bibliotekarzami, to jest to świetna książka, która może rozpoczynać różne spotkania czytelnicze, warsztaty li-, literackie, może rozpoczynać dzień edukacyjny w szkole czy w przedszkolu od przeczytania fragmentu czy danego właśnie opowiadania, takiego, tak, a nie inaczej wymyślonego. A w starszych klasach, w trzeciej, w czwartej, ta książka dla mnie jest takim pomysłem, słuchajcie, na rozwinięcie ekspresji twórczej, przede, przede wszystkim językowej dzieci. I sobie jeszcze pomyślałam, że to jest świetna książka dla czwartoklasistów, którzy przechodzą z tej edukacji wczesnoszkolnej do nauczania systemowego i na jakiejś lekcji wychowawczej, czy właśnie na języku polskim. Praca z tą książką może nam czasami dać o wiele więcej wiadomości o dzieciach niż tydzień obserwacji, testów i sprawdzania, z kim to mamy do czynienia. Ponieważ gdy dziecko wybierze sobie, które opowiadanie najbardziej mu odpowiada, który styl obrazowania językowego jest mu najbliższy, no to potem otwierają się też w jego głowie takie pokłady do tego, żeby właśnie opowiadać o sobie, o tym, jak widzi, jak postrzega świat, a bystry, uważny, mądry nauczyciel już wyciągnie z tych, z tych opowieści dziecka o książce i w sposobie argumentacji dostrzeże już to coś, co jest w danym dziecku, co wyróżnia je spośród innych. Także bardzo rekomenduję książkę trzydzieści znikających trampolin, Dorota Kassjanowicz, ilustracje Paulina Daniluk, genialne, wydawnictwo Albus wydało. Czytajcie na potęgę, czytajcie znienacka, czytajcie świadomie, celowe, ce-, celowo. Wszystkiego dobrego.